Witam Was serdecznie. Mam dla Was wyjątkową niespodziankę. dwadzieścia pięć lat mojej pracy i wiedzy możecie kupić już teraz. Napisałem pięknego e-booka dla Was z panią doktor. Prawdopodobnie to będzie pierwszy e-book taki w Polsce. Kup go teraz.
Hej. Chciałem dzisiaj Wam przedstawić taki fajny sposób na kobiety. Sposób na kobiety, które zagrywają, bo takich jest bardzo wiele w dzisiejszych czasach. Bardzo mało jest normalnych kobiet, które po prostu są szczere, naturalne i no, będą po prostu do Was normalne w cudzysłowie. Większość kobiet niestety dookoła nas no, będzie, będzie zagrywała, będzie miała nieszczere intencje i będzie w nieodpowiedni sposób się do Was zachowywała. Przedstawię taką wa- Wam historię ze swojego życia sprzed wielu, wielu lat. Wziąłem sobie numer telefonu od kobiety. E, <laughs> wziąłem sobie numer telefonu od kobiety, zadzwoniłem do niej po kilku dniach. Umówiliśmy się, przyszła, wsiadła mi e, do samochodu. Obca kobieta wsiada mi obcemu facetowi do samochodu. To już wiadomo, jest na starcie dla mnie, jest no, pod dużym znakiem zapytania. No i co? No i pojechaliśmy sobie do mnie. Jedziemy sobie do mnie, atmosferka miła, e, sympatyczna. Wchodzimy sobie do mnie do domku. No i co ja robię? No ja oczywiście się dobieram, no bo co ja mam innego do <laughs> roboty, nie? Ja się dobieram. No i ta kobieta co robi w tym momencie? Mówi, że ją zaczyna boleć głowa, że to, że tamto i w ogóle, i w ogóle. Zaczyna wymyślać różnego rodzaju historie. Ja co w tym momencie robię? Bardzo mądra rzecz, panowie. Pamiętajcie i zapamiętajcie to, żebyście nie byli, tak jak ona powiedziała, joystickami w jej ręku. Ja w tym momencie, panowie, wiecie co robię? Idę do sąsiada po tableteczkę, daję jej tableteczkę, ale już w tym momencie umawiam już się ze znajomymi, że za chwilę, za godzinkę już jestem umówiony i mam e, po prostu fajne spotkanko. I jej automatycznie mówię, że odwiozę ją do domku, no bo ją boli główka i że jej się nic nie podoba, że w ogóle wszystko na nie. Ja wiem, ja rozumiem. Wsiada do mnie do samochodu, już zaczyna się denerwować. Mówi, co się stało, jak, dlaczego, a po co, co ty robisz i w ogóle. Odwożę ją do domku, zostawiam, już za chwilkę mam dwadzieścia połączeń nieodebranych. dwadzieścia połączeń odebranych, dzwoni, już się denerwuje, już, yy, yy, już zaczyna po prostu się denerwować, że nie poszło po jej myśli, pamiętajcie o tym. Na drugi dzień, już jak przyjeżdża do mnie do domku, to mówi, wszystko jest na tak, wszystko jej się podoba, wszystko jest idealne. I wiecie co mówi? Najbardziej dramatyczną rzecz, jaką słyszałem. Ona miała wtedy osiemnaście lat. Jeżeli dziewczyna w wieku osiemnastu lat mówi coś takiego, to jest największy dramat, jaki może usłyszeć facet. Oczywiście nie mówimy o mnie, tylko o innym facecie, który, który później się z nią spotka. Ona w tym momencie mówi, że ma joystick w ręku i że ona steruje facetami.
Jeszcze raz powtórzę. Mówi, że ma joystick w ręku i steruje sobie facetami. Wiecie, ile facetów się na to nabrało w jej przypadku? Gdybym w tamtej sytuacji, gdy ją głowa bolała, gdy mówiła, że nie, że nie, ja bym powiedział, Boże, naprawdę masz rację, poszedłbym w nią, poszedłbym w to, co ona mówi, bym był takim facetem po prostu, który z kwiatkami przychodzi. Cześć, mogę ci dać kwiatki? A ktoś inny przyjeżdża i ją zabiera i po prostu ją wyrzuca z auta. Zastanówcie się proszę bardzo, ale to bardzo nad tym, co teraz powiedziałem. Skoro osiemnastoletnia kobieta mówi, że ma joystick w ręku, nie chcę myśleć, co się będzie z nią działo w wieku trzydziestu lat. Będzie miało chyba milion joysticków w ręku do sterowania facetami. Bo większość facetów tak naprawdę, jeżeli chodzi o stosunki damsko-męskie, jest niedorozwinięta. No, to wystarczy zapytać wielu atrakcyjnych kobiet. Przychodzą w tych swoich napisikach z kwiatkami, kłaniają się. Czy mogą w ogóle się umówić? To jest ich pytanie, czy może się umówimy? Albo rozmawiałem kiedyś z taką e, niezwy-, niezwykle atrakcyjną kobietą. Bardzo wizualnie atrakcyjna i w rozmowie też była e, nawet bardzo mądra. To mi powiedziała, że większość facetów, która przychodzi z nią na spotkanie, to ona się trzęsie. <laughs> Może, mo, mo, może yy, zjemy obiad, a, a może nie. Są po prostu przestraszeni. No to teraz, jeżeli kobieta ma czuć faceta, stuprocentowego faceta, a czuje faceta, który jest przestraszony, to co powstanie w jej głowie? Powstają cały czas joysticki, którymi po prostu zaczyna sterować tymi facetami. A to facet ma sterować kobietą, a nie kobieta facetem. Jeżeli już. Nigdy, ale to przenigdy nie pozwólcie na to, żeby kobieta trzymała joystick w ręku i z wami sterowała. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że tą, tą samą dziewczynę wtedy, gdy miała osiemnaście lat, podwiozłem do chłopaka, a ten chłopak no taki <laughs> mięśnie, tatuażyki, wiadomo. I co ona powiedziała o nim? Że steruje nim jak ma joystick i steruje nim. Weźcie panowie sobie tą historię do serca, przemyślcie to, co powiedziałem. Pamiętajcie, żebyście nigdy nie byli sterowani przez joystick, tylko ewentualnie to wy miejcie joysticki w kieszeni. Pozdrawiam was serdecznie z pięknego Szczecina. Życzę dużo uśmiechu i dużo fantastycznych randek. Hej!